Mislim da je bio bardzo zacięty, ciekawy mecz. Mali smo kontrolu, powiedzmy całkowitą, przez 2,5 kwarty. Wtedy smo złapali jaki, ajde, powiedzmy, kryzys. No, widać da bardzo dużą chęć u swoich zawodników, że wygrają tego meczu i na końcu udało się. Myślę, że da smo troszeczkę lepsze wykonali rzuty wolne, może być by bila łatwiej zwycięstwo. Mislim da nam je brakowało troszeczkę spokojne ręce, żeby trafić te rzuty. Jeszcze bym chciał tylko podziękować swom coaching staffu na bardzo dobrą wykonaną pracy i mam nadzieję, że u następnych meczach u siebie nie popsujemy tego zwycięstwa.
Turned it up a little bit on defense.
To było dobre spotkanie w wykonaniu jego zespołu.
Made a run, we were able to answer it.
Anwil zaprezentował się dobrze w obronie, a poza tym miał mało strat, rzadko tracił piłkę, więc Tony podsumował, że twierdzi, że to po prostu dobry mecz w wykonaniu jego zespołu.
We didn't really turn the ball over too much. So, I mean, I think we played a good game.
Good evening to everybody. Well, there's not much what to say. We really we have a crisis right now. We are down. We're fighting, but we're hitting the wall. And I think just today, first of all, Anwil they fighting.
Trener Kemzura przyznał, że w zespole jest kryzys, koszykarze chcą walczyć i walczą na parkiecie, ale niestety odbijają się od ściany.
They how to say, they made in big shots.
Dziś Anwil trafił bardzo ważne rzuty, przechodząc już do spotkania, nawet takie rzuty, które w zasadzie były podaniami.
If even you remember this Whedon shot, what it was not only shot, is a 3-point, was pass, and they made it, and we lost by 3 points.
Chodzi o ten oczywiście rzut Tony'ego Weedena, choć to nie jest tak naprawdę oczywiście przyczyna tego, że to dzisiaj Prokom przegrywa, Anwil wygrywa ten mecz.
But it's not about that. I think the first half we didn't play the defense what we were talking about, what we were preparing, and we let dominate Szubarga.
W pierwszej połowie zespół Prokomu w obronie nie grał tego, co sobie zakładał przed meczem, więc trener
We let score Whedon, even he was hot today, and we made some mistakes
nie był z tego zadowolony. Pozwolił również zespół Prokomu rozpędzić się Krzysztofowi Szubardze, który zdominował wydarzenia na parkiecie.
defensively, and because of that we were punished.
W drugiej połowie z obroną było już trochę lepiej, ale w końcowych fragmentach gry, kiedy ważyły się losy meczu, złe decyzje oraz przestrzelone bardzo ważne rzuty zadecydowały o tym, że to dzisiaj Anwil wygrywa.
Second half we played much, much better defense, but and we came back. But at crucial moment we missed some shots and some bad decisions. Really bad decisions.
Nie ma wymówek na taką, a nie inną postawę.
So
Trener przyznał, że jego zespół gra w tym momencie niewystarczająco dobrze, aby po prostu wygrywać spotkania.
I think, how to say, there's no excuses, and we're playing maybe not so terrible, but we play, how to say, not good enough or bad, and it's my responsibility also.
Zespół potrzebuje zmian, a jakie to będą zmiany, to pewnie przyniesie nam najbliższa przyszłość.
So, but I think that My opinion, the team needs the changes. What changes it will be, we'll see.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dużo tutaj trener powiedział. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy w kryzysie, musimy z tego kryzysu wyjść. Musimy grać lepiej, przede wszystkim bardziej twardo w obronie i tylko tym możemy wygrywać mecze. Końcówka niezbyt dobrze była rozegrana i kosztowało nas to kolejne przegrane spotkanie. Dziękuję.